Cześć, siemano, z tej strony Pieczara, witam was bardzo serdecznie eee, w kolejnym odcinku, w drugim odcinku z serii Rolnik z Podlasia. Eee, w dzisiejszym odcinku, tak jak widać, eee, melduję się dla was prosto z pola, z łąki. Eee, aktualnie zgarniam trawę, a w, dalszy, w dalszej części będziemy eee, to belować. I się tak zdaje, że na tym się odcinek skończy, no bo nie będę w tym już odcinku przeplatał siewów. Ale też możecie dać znać w komentarzu, czy chcecie, żeby odcinki się składały, nie wiem, tylko z jednej danej pracy na odcinek, czy na przykład łączyć, e, nie wiem, e, siewy, e, na przykład łączyć, nie wiem, z nawozami, czy z opryskami, e, czy nie wiem, sianokosy łączyć, nie wiem, z orką i tak dalej. Eee, Myślę, że na tym odcinku zdążymy to zbelować te pole, no zależy jak to będzie, nic się nie popsuje i tak dalej. Eee, w następnym odcinku postaram się pożyczyć od sąsiada z wioski, nie wiem, mini ładowarkę chyba, albo yy, traktora z turem. Mam takiego John Deere'a starszego z turem. Najwyżej się pożyczy i się załaduje te belki, bo <laughs> nie mam nic do ładowania. Więc będzie trzeba coś się rozglądnąć na ten temat za jakąś ładowarką tego typu. Eee, ogólnie pod ostatnim odcinkiem nie odpowiedzieliśmy, nie odpowiedzieliście mi na jedno pytanie w związku z sianokiszonką, yy, z kiszonką, co była w silosie. Eee, więc, po, więc postanowiłem tą kiszonkę sprzedać. Eee, sprzedać? Znaczy sprzedać, nie sprzedać, po prostu sprzedałem silos. Postawiłem na nowo silos, ee, żeby był pusty i po prostu na, od następnego sezonu, czyli w sierp- we wrześniu yy, będziemy robić kiszonkę. Mm, kiszonkę. Tylko jeszcze nie wiem, czy siano kiszonkę, czy kiszonkę. Na pewno będę chciał posiać kukurydzę, albo na kiszonkę, albo na ziarno yy, w kwietniu, więc się jeszcze zobaczę, czy to będzie na ziarno pójdzie. I tak na ziarno będę musiał prawdopodobnie też prosić sąsiada, żeby przyjechał e, skosić mi kukurydzę, no bo nie mam przystawki do kukurydzy, no chyba że coś tak znajdę taniego na internecie, że opłaci mi się na to wydać pieniądze i wtedy kupię. No takim pierwszym zakupem, co bym chciał zrobić, to na pewno jest yy, rozrzutnik.
No bo mój taki stary rozrzutnik, co miałem, tam jeszcze pradziada i, i tak dalej, no to już skończył swój żywot, rozleciał się. No więc będzie trzeba na pewno poszukać jakiegoś rozrzutnika, no i ładowarki, nie? Bo ładowarki albo zainwestować, nie wiem, do Zetora, ale nie wiem, czy do Zetora da się dołożyć tura. Yy, więc to bym musiał przedyskutować tutaj z takim gościem, co ma warsztat, yy, czy dałoby się założyć do Zetora. Yy, no na razie będziemy samym sianem karmić krowy, więc trochę wydajność będzie gorsza. No ale co poradzisz na to? Yy, no i możecie też dać, znaczy możecie w sumie też napisać na komen- w komentarzach, czy, czy byście tu widzieli na przykład, nie wiem, uprawę ziemniaków, warzyw. Czy bardziej to bym się skupił na warzywach najpierw, a znaczy, Boże, na warzywach, na ziemniakach albo na burakach. Eee, bo to takie, sie-, no w sumie buraki mamy siewnik do buraków, po prostu trzeba byłoby jakiegoś, nie wiem, Neptuna poszukać na necie. Czy ktoś ma w okolicy do sprzedania. Eee, też się zastanawiałem, czy za dwa sezony, czyli jak będziecie mieli tutaj w prawym górnym rogu przy październiku rok czwarty, eee, czy nie składać papierów na dofinansowanie. Mm, ale to też, nie wiem, tak się właśnie zastanawiam. Bym sobie wtedy wziął jakiegoś, nie wiem, Deutscha, Deutscha może sto czterdzieści pięć koni albo Case'a, tak do stu czterdziestu koni, stu pięćdziesięciu, mm, żeby trochę też pójść w nowości, nowsze maszyny, a nie tylko stare, o ala sześćdziesiąt, oczywiście do sześćdziesiąt, trzysta, do Ursusa C trzysta sześćdziesiąt nic nie mam, no ale to wiadomo, no, wydajność też robi swoje. E, znaczy tam jak patrzyłem takie y, nowsze maszyny zielonkarskie, czyli tam od Talexa, to chyba polski producent z tego co kojarzę, jak dobrze pamiętam, się zaznajomiłem, no to Talex by jeszcze uciągnął Ursus, mm, rozbija, no, rozbijak do trawy i zgrabiarkę też by uciągnął, więc sześćdziesiątkę by jeszcze mogła trochę popracować na naszym gospodarstwie, no ale to się zobaczy, wiadomo. Trzeba iść, iść z duchem czasu, nie ma co ukrywać. Dobra, zjeżdżamy na gospodarstwo. I też może się jeszcze tych bel pozbyć. I tak się zastanawiam, czy w tym miejscu nie postawić, nie, po, nie rozcielić plandeki na bele.
Żeby one sobie tak stały, albo nie wiem, pod dachem trzymać te bele siana, więc też możecie dać znać w komentarzu. No ogólnie dużo, będziecie mieli podczas serii będziecie mieli dużą, mm, duży wpływ na tą serię, tak? Bo też będziecie mniej więcej e, decydowali, e, czy będziemy brać daną maszynę, e, czy będziemy kupować maszynę nową, czy do, będziemy dobierać pola. No i tu jest druga też. Czekaj. A, jeszcze tu jest Zetor. E, druga rzecz do was. Mm, to jest taka, czy mam się bawić w dzierżawy? Bo też bym mógł wziąć pole w dzierżawę, tak? Tam nie wiem, na dwa, trzy sezony. I po prostu na dzierżawach też obrabiać, bo no co aktualnie też mamy trochę pól. No bo mamy dwie łąki i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć pól ornych. Więc to też jest trochę już do uprawy, no ale wiadomo, zawsze to byłoby coś innego, tak? Na pewno chcę posiać yy, jęczmień. Jęczmień, pszenicę, ogólnie to tam z poprzedniego sezonu, bo wiadomo, ta seria nie... Nie po... Tu trochę rok pograłem, nie, na tym save'ie. I tam w silosach mamy siedemnaście chyba ton pszenicy do sprzedania. E, więc też będzie coś na sprzedaż tam w silosach. siedemnaście ton. No i jeżeli osoby jakieś grają w Farminga dwadzieścia pięć y, również, to mogą dać znać, czy opłacalne są świnie w tej y, odsłonie Farminga, bo tak szczerze to się nie zagłębiałem nawet, czy one są opłacalne. Mm, wiadomo, byłoby dodatkowy ten, no, yy, gnojowica byłaby dodatkowa i obornik, tylko pytanie też, z jakim oni tempem to produkują, nie, bo tak jak, tak jak w dwudziestej dwójce, no to nie wiem, czy bym chciał za bardzo je mieć, no ale wiadomo, zawsze to byłaby też jakaś odskocznia. No ogólnie rozrzutnik yy, to będę chciał kupować pod Zetora już, bo żeby szybciej szło rozrzucanie obornika i tak dalej, no bo pchać się znowu w te małe rozrzutniki to moim zdaniem to tak słabo, ale to wiadomo. Dobra. Kuta można wyłączyć. No i zaczynamy prasowanie. A takie dziesięć na godzinę będzie wystarczająco, mi się zdaje. Stara prasa to może być.
I tak jak pisaliście w komentarzach, tam niektóre osoby, żeby nagrywać z głosem albo ujęcia, bo można pracownika puścić, to niestety z tymi ujęciami to muszę was zmartwić, bo okazało się, że... Aha. E, okazało się, że polskie maszyny niektóre nie obsługują takich czegoś, bo jak ja se tutaj przygotowywałem, znaczy no poza kamerami kosiłem, to chciałem sobie pracownika puścić, e, żeby tutaj mi pokosił, nie? Rotacyjną Ursusem, no to nie mogłem puścić pracownika, bo się coś zjebało i nie mogłem. No ale wiadomo, mm, farming to stan umysłu, tak samo jak w ciągu godziny udało mi się pół na o, tak pół na pół naprawić pryzmę, nie? Więc no coś za coś, no. No ale wiadomo, <laughs> nowa gra, ale już powinna być dopracowana, no jak można coś zepsuć, co było w poprzednim farmingu? Ale to jest farming, tak? Też się zastanawiam, czy przypadkiem nie robić swojej mapy z Reala do farminga, ale to taki projekt minimum na półtora rok, więc to się okaże, no ale chciałbym swoje tereny zrobić, bo tak jak patrzyłem, no to nie ma moich pobliskich terenów w farmingu, więc no trzeba byłoby dużo modelować. Oczywiście teren byłby z Reala, z Google Maps, ale to się pożyje, się zobaczy jak to wyjdzie. Więc tak to wygląda, no. I cyk, trzecia belka. No trochę Zetro dostanie po dupie. A jeszcze czeka go orka. Uuu. O, tamto dostanie dopiero w pierdziel z drogi. Przy orce. Nie wiem, no. Ogólnie to jeszcze yy, z, będziecie zadawać pytanie, czy będzie na pewno odcinek ze zbierania belek. No to uświadomię was, żebym chciał, żeby był odcinek z belek, ale to wiadomo, to zależy, czy sąsiad będzie chciał wystę- wystąpić na tym odcinku, czy, yy, czy po prostu mi da traktor, traktor i sam będę musiał sobie pozbierać. No to jak sam będę sobie zbierał, to tam raczej po, ponagrywam coś tam, jakieś ujęcia, znaczy ujęcia, no coś tam z głowy. Znaczy Wezmę kamerę i tak dalej, nie? Ale to mówię, zobaczymy. Czy da mi z-, zaufa mi na tyle, że da swój nowy traktor, bo znaczy nowy, no jeden taki, bo to jest chyba jego nawet główny traktor, więc zależy, czy nie będzie miał coś do polu, w polu do robienia, bo on chyba też właśnie zaczął sianokosy. Właśnie też dajcie znać, e, czy mam nagrywać jakieś e, takie odcinki typowo, e, że nie wiem, jedziemy na usługę gdzieś orać, e, nie wiem, siać u kogoś, tą kukurydzę na przykład tam w kwietniu. Bo się zdaje, że to może być ciekawe takie na odcinki, że jedziemy gdzieś na jakieś pole i będziemy u kogoś siać usługowo. No to zawsze też byłby jakiś pieniądz i tak dalej. Więc to może być ciekawe dla rozmaicenia tej rozgrywki. Yy, więc dajcie znać w komentarzach. Wiem, że mogę się powtarzać, ale dawno nie nagrywałem odcinka z głosem i dla mnie to jest takie trochę dziwne, że po tylu latach wracam do takiego kontentu, że nagrywam odcinki z farminga, bo kiedyś to była taka, no, taka podstawowa rzecz, którą robiłem u siebie na kanale na YouTubie. Więc no, takie fajne doświadczenie z powrotem. No ale to wiadomo, z nowego farminga i tak dalej, więc trochę inaczej, no ale trzeba próbować. No i jak wy to oglądacie, to będzie albo chyba wtorek bardziej, e, to w środę będzie live na Twitchu, to bardzo serdecznie zapraszam do obserwowania i na YouTubie. E, doszłem do wniosku, że na TikToku odcinki, e, live'y, e, to chciałbym się bardziej skupić na Twitchu, ale będę tam odpalał mm, live'y na TikToku, ale bardziej będę odpowiadał na różne pytania na Twitchu czy na YouTubie, bo też po, dru po, po drugie to mm, te TikTokowe, te wytyczne i tak dalej, to tak sobie są, bo jeżeli chciałbym odpalić sobie czat, żeby mieć na podglądzie, to muszę od-, otwierać całą kartę, yy, całą kartę i po prostu nie mogę sobie jakby yy, otworzyć w nowej karcie czatu, tak jak na przykład jest na YouTubie czy na Twitchu, tylko muszę mieć całą kartę przeglądarkową odpaloną, żeby widzieć czat na TikToku. I to mnie trochę tak Nie podoba mi się to rozwiązanie TikTokowe i po prostu stwierdziłem, że tak średnio. Znaczy tak wiadomo, na początku jest git. Fajnie było streamować, dużo osób doszło. Yy, takich widzów na YouTubie, na YouTube'a na przykład. Ale nie mówię, że TikToka rzucam, tak? Będzie też tam coś z TikToka. Więc nie martwcie się. <laughs> Ale no po prostu będę trochę ograniczył TikToka. Eee, bo... Bo czemu nie? Dam na, tak na krótką przygodę, fajnie było, ale też tak patrzę, że TikTok coraz bardziej wali, nie powiem w co. Więc mm, tak średnio, no. Dobra, ja se teraz zrobię zdjęcie na miniaturkę, bo nie będę miał co wstawić ogólnie. A by się przydało coś na, minia- na miniatureczkę. Dobra. No to dopracujemy te pole i będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Takie szesnaście minut. No, tak myślę, że do dwudziestu pięciu się zamkniemy. To dajcie znać, czy wolicie taki format odcinków, czy mają być krótsze, czy dłuższe. Tylko wiadomo, na te dłuższe odcinki to możecie też zadawać pytania w komentarzach, bo na przykład teraz mam sobie odpalony tamten filmik i tak patrzę na komentarze, jak y, tak jak yy, mówię, pie- powiedziałem nazwę serii, tak, bo tam było, że od nędzy do pieniędzy, tam chyba Radek napisał i chyba mm, Ziemniak napisał tam y, rolnik z <clears throat> no ale wiadomo, nie można tak dać, bo to może być różnie. No to, to powiedziałem sobie, że rolnik z Podlasia, o. No i tak będzie seria się nazywa, jeżeli nie, nie powiedziałem czegoś innego na początku, ale chyba się zdaje, że rolnik z Podlasia powiedziałem. Eee, więc planuję tą serię długo mieć, tak? Tylko że mm, nie wiem, jak to będzie z aktualizacjami na Szpakowie, więc prawdopodobnie, prawdopodobnie będziemy sta- grali na starym Szpakowie, bo jeżeli wyjdzie aktualizacja do Precision Farming i tak dalej, i tak dalej, no to wiadomo, jak to jest z tymi aktualizacjami, że trzeba aktualizować na bieżąco. No a co idzie z tym, że muszą być nowe save'y i tak dalej, no a tak się przenosić, wiecie, z jednego save'a na drugi to tak trochę słabo, nie? Eee, albo po prostu będę aktualizował i po prostu będę miał dalej tego save'a jednego, ale niektóre rzeczy nie mogą działać. Eee, tak na przykład jak poprawki budynków jakiś na Szpakowie i tak dalej, no ale co poradzimy, no Wolę grać na tej serii niż no, robić na nowo i, i wszystko ustawiać i tak dalej, więc... A tym bardziej, że ten... Mogę otwarcie powiedzieć, że ten save został pobrany z neta i tylko po prostu po pomalowałem trochę inaczej gospodarstwo i tak dalej, żeby trochę fajniej było, bo no tak jak było pomalowane, to trochę tak słabo. No i tam też swoje maszyny dobrałem niektóre, yy, bo te maszyny co były to tak tak średnio pasowały moim zdaniem, no ale z rozwojem to, bo wiadomo, będę sam przebudowywał. Yy, że sam będę rozbudowywał. Na pewno wszystkie przebudowy, rozbudowy będą na live'ach robione, bo na live'ach lubię budować i gadać z widzami podczas budowania. Na przykład na tą serię P G R-a, gospodarstwo, nie, nie na to, na inną, na Szpakowo, yy, na P G R na Szpakowie, też była taka seria live'owa, kto pamięta, ten pamięta. E, no to gospodarstwo budowałem trzy godziny, czy dwie, dwie i pół, coś takiego. No i to na live budowałem, to fajnie się budowało. Była taka interakcja z ludźmi. Miła atmosfera była podczas budowania, a później się tak zaczęło, że przy-, zaczęli przychodzić nowe osoby, grali ze mną, grają, no i niektóre osoby do, do tej pory grają na P G R-ze krajów i Łaźniki, ale no akurat z tym P G R-em teraz jest przerwa, ale może się odpali live'a jakiegoś z tej mapy, więc się zobaczy jak to wyjdzie. No, ile tam mamy? No dwadzieścia jeden minut, no to dokończę prasować, zjedziemy na gospodarstwo. Nie, może nawet prasę odstawimy. I będziemy kończyć ten odcinek. A oczywiście zachęcam do zostawienia, kto jest nowy, subskrypcji na YouTubie, łapki w górę dla zasięgu i oczywiście pisania komentarzy. I też zapraszam na Twitcha, na TikToka i na serwer Discord. Wszystkie linki są w komentarzu. A właśnie, i jeszcze taka jedna prośba do was, żebyście odpowiedzieli mi, kto jest do, kto ogląda do końca. Eee, Czy chcecie takie coś w opisie, że pod jakby informacje o gospodarstwie, na przykład ile mamy hektarów yy, ornych, ile mamy łąk, yy, jakie plany są na mm, rozwój, czyli na przykład, nie wiem, kupno czterech hektarów zi- yy, ziemi, yy, nie wiem, kupno mm, nowego traktora, yy, nie wiem, po prostu informacje takie na temat gospodarstwa, nie? Yy, czy ile mamy mm, krów, y, bydła mlecznego, bo akurat tu mamy bydło chyba nie mleczne, tylko mięsne. No w sumie nie, nie, chyba mięsne mamy. Bo to nie jest ta obora, co mleko można produkować, no ale na pewno z czasem się pojawi taka obora mm, mleczna, żeby produkować mleko, więc czemu nie? Więc yy, czekam na wasze odpowiedzi w komentarzach, czy takie coś ma powstać w opisie. Yy, ile tu? No, dobra. Pyk. Ile tu wyszło belek? Mm, dwadzieścia idealnie. Mm, mi się to podoba. Dobra, wjeżdżamy na gospodarstwo. No taki szybki odcinek, dwadzieścia trzy minuty, no do dwudziestu pięciu minut odcinek, no. Więc jest git. Wy też możecie dać znać, czy nie jest za głośno przypadkiem, ma, czy nie są za głośne maszyny. No to pierwszy taki odcinek nagrywany z głosem. Yy, I no po prostu nie timelapse, nie? No. Nie wiem, myślę tak odcinki dwa razy w tygodniu. Mm, w tym jeszcze okresie szkolnym, nie? Bo tam na wakacyjnym wakacje to może być różnie, może być i codziennie odcinki. W co wątpię, bo muszę mieć też czas, żeby save ogarnąć między odcinkami. Więc teraz widzicie odcinek, no i czyli we wtorek albo w środę. No i następny odcinek będzie chyba w piątek, albo w, no, w sobotę może. No jeszcze jest do ustalenia ogólnie, bo nie myślałem jeszcze w jakie dni wydawać odcinki. O! A to co to takie klateczki?
Dobra, się już ustabilizowało. A, no. E, to ogólnie e, mogę wam już zdradzić, co będziemy w następnym odcinku robić. Zresztą powiedziałem to na początku. E, będzie to siew mm, zboż, zbóż, czy zbo, zbóż ozimych. E, no i też możecie dać znać, czy w następnym odcinku chcecie bardziej orkę, czy głęboszowanie. E, bo też będę musiał trochę pogłęboszować. Mm, tam pod... Jezu, pod kukurydzę chyba będę głęboszował to pole, więc też będzie co robić. Więc albo będziemy orać pod kukurydzę, albo głęboszować, nie wiem, to zależy. Eee, więc co, no takim widokiem yy, Zetora i Bizona yy, kończymy dzisiejszy odcinek. Eee, jeszcze raz się powtórzę, zapraszam do subskrybowania, kto jest nowy, do zostawienia łapki w górę. Eee, I co, i do następnego odcinka, elu!